Na miły początek dnia kawa od Cafe Rongo. Proszę bardzo. Czy słodzi pan kawę? Proszę bardzo.
Kafe? Kafe co?
Cafe Rongo. Na Wojska Rongo. Proszę bardzo. Cukier pan sobie życzy?
Proszę pana. Tak, życzę sobie, ale jeden, jeden, brązowy bym sobie życzył.
Proszę. Brązowy? Brązowy, oczywiście. Proszę bardzo.
Ale Rongo?
Na Wojska Polskiego. Dzień dobry. Na miły początek dnia kawa od Cafe Rongo. Proszę bardzo. E, cukier pan sobie życzy?
Nie, nie, bez cukru.
Nie, bez cukru. Teraz pan może sobie życzy. Proszę bardzo. Jeszcze cukier pan pan Dzień dobry.
Dzień dobry.
Miły początek dnia, kawa od Cafe Rongo.
O kurczę, dzięki bardzo.
Proszę bardzo. Czy słodzi pan kawę?
Dziękuję. Nie, dziękuję.
To miłego dnia życzymy.
Dziękuję. Nawzajem.
Dzień dobry. Na miły początek dnia kawa od Cafe Rongo. Proszę bardzo.
Dziękuję się.
Proszę, czy słodzi pan kawę?
Nie, dziękuję.
Miłego dnia życzymy. Na dobry początek dnia kawa od Cafe Rongo. Proszę bardzo.
Nie.